Szanowni mili widzowie, dzisiaj znajdujemy się na stacji Bytom Bobrek, a w zasadzie na tym, co po niej zostało, bo stacja ta nie jest już obsługiwana przez pociągi pasażerskie. Kolej dotarła tutaj jeszcze w dziewiętnastym wieku i ta stacja ponoć powstała, nie są takie pewne informacje, ale w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku i praktycznie przez cały dwudziesty wiek funkcjonowała, chyba aż do roku dwa tysiące pierwszego. Potem było to tutaj reaktywowane połączenie pomiędzy Bytomiem a Gliwicami, które, które funkcjonowało przez cztery lata. Chyba pociągi nawet jeździły z Gliwic do Zawiercia. A później zostało zawieszone ze względu na niską rentowność. Ponoć, ponoć na tej stacji wsiadało od dziewięciu do żadnego pasażera na dzień. Takie były wyliczenia ze sprzedaży biletów. Jak Państwo widzą, wszystko jest zamurowane. Prawdopodobnie w środku była poczekalnia, kasy biletowe, być może, być może jakaś restauracja. Tego nie wiem, i może jakieś mieszkanka nawet dla pracowników kolei. Tutaj w pobliżu jest e, kopalnia Bobrek, była też huta Bobrek, niedaleko jest koksownia, no ale jest to w pewnej odległości od tej stacji, może dlatego e, nie było tutaj rentowności, ale też nie podjeżdża pod tą stację w zasadzie żaden autobus i ona jest tak no całkowicie na uboczu, jak Państwo widzą. Obejdziemy sobie ten budynek dookoła. Jest tutaj mnóstwo zieleni. Tutaj też jest jakiś budyneczek. Nie wiem, co tutaj było. Może ktoś z Państwa w komentarzach napisze. Obecnie wygląda on tak.
I zobaczmy sobie jeszcze tą stację z drugiej strony. Jak szedłem na tą stację, to przejeżdżał tędy pociąg Kolei Śląskich. Ale tak jak Państwu wspominałem, się w ogóle nie zatrzymywał. Widać, że stare zabudowania. Szkoda, że to tak niszczeje. To jest właśnie ten budyneczek tuż obok. Proszę zobaczyć, może warto było to, by to odrestaurować, coś tym zrobić. Może jakieś muzeum, a może coś innego, może ktoś ma jakiś pomysł. A tak tutaj jest w środku, proszę Państwa. Ktoś tutaj rozkuł te mury. Tak to wygląda w środku ta stacja. Pachnie ogromną starością. Zapach wilgoci. Tam były jakieś schody na piętro, tego już Państwo nie zobaczą, bo jest za ciemno tutaj. A tu wyjście na perony. Szkoda, naprawdę szkoda, bo to można by fajnie, fajnie wyremontować. Wyjdziemy sobie z tego budynku. Zobaczymy jeszcze, co jest dalej, czy też jakieś tajemne wejście jest może, gdzie można na chwileczkę wstąpić. Ale chyba już nie będzie, bo wszystko raczej wygląda na zamurowane. Zachęcam Państwa, którzy mają większą wiedzę na temat tej stacji, może dojeżdżali do pracy lub do szkoły z tej stacji pociągiem, żeby napisali w komentarzach, jak tutaj wyglądało, jak ona funkcjonowała. Ponoć obsługiwała bardzo, bardzo dużo pasażerów ze względu na pobliskie zakłady pracy. Jak Państwo widzą, pomalutku dochodzimy do końca tego budynku. Wygląda jak wygląda.
Ale ładnie stoi sobie wśród zieleni. Mam nadzieję, że materiał troszeczkę Państwa zainteresował i z zielonego Bytomia serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.